W jaki sposób dostał się pan na Plac Konstytucji?
Przyjechałem samochodem.
E, łatwo było zaparkować?
Był problem, ale udało się.
Mhm. Od jak dawna pan, ma pan prawo jazdy?
No, z trzydzieści lat.
Mhm. E, czym pan się em, kieruje przy wyborze samochodu?
Przeważnie jego marką.
Mhm.
Czyli w zasadzie marka to solidność.
Aha. E, a co pan może powiedzieć o pieszych w Warszawie? Czy chodzą, poruszają się zgodnie z przepisami ruchu drogowego?
Rzadko bywam w Warszawie.
Aha. O, to porozmawiajmy o tym, a w jakich miastach pan bywa poza Warszawą? Jeździ?
Jestem z Białegostoku.
O proszę, a jak w Białymstoku? E, czy piesi przestrzegają e, zasad?
No, zdarza się różnie.
Aha.
Na ogół, na ogół tak. No.
A proszę powiedzieć, czy w Warszawie zna pan takie miejsca niebezpieczne, niebezpieczne skrzyżowania, miejsca, które lepiej samochodem omijać?
Trudno mi na ten temat cokolwiek powiedzieć. Jeździ mi się nieźle w Warszawie, więc nie mam problemów.
Mhm. A, a jaką rolę odgrywa w pana życiu samochód? Mógłby pan bez niego żyć?
Raczej nie. Pomaga mi w pracy.